Alleluja, alleluja, alleluja.
Unda cor meum ac labia mea, Domine sancta, ut evangelium tuum sanctum digne valeo annuntiare.
Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jest tyle treści, które chciałoby się przekazać dzisiejszego wieczoru, a tylko jedno kazanie. Jest tyle treści, albowiem de Maria numquam satis. O Maryi nigdy za dużo, o Maryi nigdy zbyt wiele. Myli się ten, kto uważa, że Maryja gdzieś spełniła swoją rolę w życiu Kościoła Jezusa i może odejść. Myli się ten, kto sprowadza rolę Matki Bożej do tej, która urodziła, i koniec historii.
Myli się również ten, który uważa, że Maria, Maryja jako postać historyczna zakończyła swoją misję wraz z zamknięciem ostatniej strony Pisma Świętego. Dzisiejsze święto, uroczystość ukazuje w liturgii, w naszej modlitwie to, co w tradycji Kościoła najpiękniejsze. Kościół wybiera dziś na tę uroczystość swoje najpiękniejsze śpiewy i bodajże najpiękniejsze słowo, które tak bliskie, tak znane, niesie tyle treści. Otóż anioł przychodzi od tronu Bożego do Maryi. Ile razy w historii anioł był wysyłany do człowieka, aby go pouczyć, aby mu wskazać drogę, aby może czasami skarcić i pogrozić konsekwencjami grzechu. Wiele razy Bóg wysyłał swoich aniołów, aby przekazali Jego wolę ludzkości. Tego dnia jednak całe niebo jakby się zatrzymało. Cały świat anielski. Wszyscy, którzy wiernie przy Bogu trwali, wpatrując się w Jego oblicze, wpatrywali się w tym dniu w misję tego jednego anioła. Gabriel, posłany od tronu Bożego, zstąpił na ziemię do miasta w Galilei zwanego Nazaret. Ale nie Nazaret był jego celem. Celem misji anioła była Mariam, Miriam. Ona nie znała anioła, lecz anioł wiedział, że to przyszła królowa anielska. A może już nie przyszła, bowiem aniołowie w swoim poznaniu, w swojej wiedzy są wieczni. Anioł miał przynieść najważniejsze przesłanie, jakie kiedykolwiek Bóg przysłał na ziemię. Będziesz matką Boga. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego cię osłoni. Dlaczego akurat do Maryi? Dlaczego akurat do Nazaretu? Dlaczego właśnie ta?
Bóg w swoim miłosierdziu, w swojej wszechmocy, w swej wszechwiedzy wybrał od założenia świata tę jedną, wyjmując ją z porządku grzechu. Wszyscy ludzie obłożeni konsekwencją grzechu pierworodnego, a jednak Maryja jako jedyna wolna. Nie wiemy, dlaczego Bóg wybrał właśnie ją. Nie wiemy, dlaczego Bóg wybrał właśnie takie przyjście swojego Syna na ziemię. Ale skoro zechciał zamieszkać pośród nas i stać się do człowieka podobnym we wszystkim oprócz grzechu, musiał przygotować dla swojego Syna godne i czyste, przeczyste mieszkanie. Wyjął zatem w swej wszechmocy Maryję z praw grzechu. Uczynił coś, czego ani umysł anielski, ani ludzki nigdy nie ogarnie. Pismo Święte jasno o tym naucza. I bardzo myli się ten, który mówi, że nie ma niepokalanego poczęcia w Biblii. Albowiem anioł wchodzi do Maryi, do tej izdebki, czy gdziekolwiek przebywała i nie pozdrawia jej imieniem nadanym jej przez jej rodziców, przez człowieka. Anioł nie mówi: witaj Maryjo, Miriam, Mariam. Anioł mówi: witaj pełna łaski. Pełna łaski, prawdziwe imię Najświętszej Dziewicy. Pełna łaski imię, które przysługuje tylko Maryi. Przed wiekami napełniona łaską jak nikt. I nikt więcej już nie dorówna w świętości Najświętszej Pannie. Napełniona po brzegi, napełniona tak, jak żaden anioł nie zdołał zostać napełniony łaską Bożą. To właśnie człowiek, kobieta, niewiasta, dziewica została podniesiona do godności pełnej łaski. Witaj, Kecharitomene, witaj, pełna łaski. Maryja w swojej pokorze nie wie, jak odpowiedzieć aniołowi. Jakże mam zostać matką, skoro nie znam męża?
Maryja była w tym czasie już zaślubiona Józefowi. Może i mieli swoje plany, ale w tym momencie mądrość Boża wchodzi do życia i Maryi, i Józefa. Więcej, wchodzi do życia każdego z nas. Bez zgody Maryi nie byłoby nas dziś tutaj. Bez jej świętości nie byłoby nas tu. Bylibyśmy może gdzie indziej. Ale to właśnie tak się stało. Albowiem dziewica posłuszna, słuchająca, zasłuchana, odpowiada aniołowi: fiat, niech mi się stanie. I tak, kochani, jak pełna łaski, przeżyła to spotkanie z aniołem w momencie, kiedy Duch Święty na nią zstąpił, z tej pełni łaski się rozlały, wylały i rozlewają dziś do dziś i rozlewać się będą aż po krańce czasów. Dlatego Maryja Kecharitomene, pełna łaski, niepokalana, otwiera jak w naszym ołtarzu maryjnym swoje dłonie, chcąc nas wszystkich obdarować łaskami, jakie przez nią spływają. Ona napełniona łaską jak wodociąg, mówią święci, jak akwedukt, stęsknionemu za Bogiem światu dostarcza wody żywej. Ona jak najlepsza matka zgłodniałemu Kościołowi dostarcza chleba życia. W jej przeczystym łonie Słowo staje się ciałem. Myli się jednak ten, kto uważa, że ta historia, choćby najpiękniejsza, kończy się na ostatniej karcie Biblii. Ostatnia karta, ostatnie słowa Apokalipsy, Duchu i oblubienica mówią: przyjdź, przyjdź, Panie Jezu, Maranata. Wszyscy, kochani, trwamy w Adwencie. Bóg przychodzi do każdego z nas. On przyjdzie i do ciebie. Tak jak przyszedł do Maryi, tak jak ją napełnił swoją łaską, Bóg pragnie i ciebie napełnić wszelkimi łaskami.
Niepokalane Poczęcie, ten dzień, ukazuje nam Najświętszą, która nie jest schowana gdzieś w niebie, zamknięta, oddalona. Maryja jest obecna tu, w twoim i w moim życiu, w życiu Kościoła. Całaś piękna jest Maryjo, zaśpiewaliśmy na początku, a zmazy pierworodnej nie ma w tobie. Tyś chwałą Jeruzalem, Tyś weselem Izraela, Tyś orędowniczką swojego ludu. A zakończyła się ta antyfona słowami ora pro nobis, intercede pro nobis. Módl się za nami, wstawiaj się za nami do Twego Syna, naszego Pana Jezusa. Kochani, dziś jest ten moment. Dzień pełen łaski, dzień pełen cudów. Godzina łaski trwa, choć zakończyła się o pierwszej, ale trwać może w Twoim życiu. Zawsze, kiedy z ufnością westchniesz do Maryi, kiedy wyznasz pod Twoją obronę, uciekamy, uciekam się. Racz nie gardzić prośbą moją, ale ją wysłuchaj. Maryja pragnie być obecna w Twoim życiu. Niepokalane Poczęcie i ta Eucharystia, nasza liturgia, dziś to spotkanie, ten szczególny wieczór. Wszystko chcę Tobie dziś powiedzieć. Idź do Maryi. Nie bój się iść do Matki. Całaś piękna jest. Zmazy pierworodnej w Tobie nie ma, ale Twe serce matczyne otwarte na naszą prośbę. Nie bój się iść do Maryi. Niepokalana ma otwarte dłonie, otwarte serce i pragnie Cię przyjąć do swojego serca. A zatem módl się za nami, wstawiaj się za nami, przeczysta Dziewico, do Twego Syna, a naszego Pana, Jezusa Chrystusa. Amen.